No, one już w tej chwili mówią płynnie po hiszpańsku. Moja córka ostatnio usłyszała od swojej nauczycielki, że zresztą mi to nauczycielka przekazała i powiedziała, że ona wcale nie przesadza, że pouczała dzieci z jej klasy, że ona, mimo tego, że jest Polką, która przyjechała tutaj tak naprawdę niedawno, mówi, pisze i czyta lepiej niż dzieci urodzone tutaj w Kostaryce. Więc ona w ogóle weszła wspaniale w to. No i śmiejemy się, że mimo tego, że jest taka mała, to jest, uczy nas hiszpańskiego. Więc nie no, dziewczyny fajnie. Bardzo dobrze. No mają kontakt z tatą przez internet, rozmawiają na Messengerze. A Konrad przylatuje 3-4 razy w roku. My teraz na wakacje byłyśmy, więc on mógł spędzić z nimi też cały miesiąc. Miał dzieci ze sobą, więc no, pod tym względem jest okej. I one też mają takie poczucie, że ten tata jest po prostu. No bo my się, wiesz, rozstaliśmy w jakichś takich ludzkich stosunkach.
Tak, tak.